Cześć, jestem Tatiana Krawczyńska-Załucha i prowadzę dla Ciebie kanał Jutro. Jutro jest dla tych, którzy czują niedosyt w różnych aspektach swojego życia i chcą być inspirującymi liderami, rzetelnymi menedżerami i sensownymi rodzicami. Od kilkunastu lat pracuję z liderami z sześciu kontynentów i wspieram ich w efektywnej komunikacji, w budowaniu zespołów, w odkrywaniu i wdrażaniu w życie tego, co dla nich ważne, ale przede wszystkim w życiu w zgodzie ze samym sobą. Ten podcast to odpowiedź na ich pytania, dlaczego nikt o tym nie mówi w ten sposób. Już teraz będę mówić. Na kanale Jutro, w każdy wtorek o siedemnastej. A już dzisiaj zapraszam Cię na kolejny odcinek, tym razem pod tytułem Zmień swój program. W tym odcinku omówimy sytuację, którą większość ludzi w ogóle nie rozpoznaje jako sytuację, która czemukolwiek zagraża. Ale ponieważ dosyć często powtarza się ona zarówno u moich klientów, jak i podczas różnego rodzaju rozmów, dlatego stwierdziłam, że warto ją omówić. Być może rozpoznasz to również u siebie. Otóż chodzi o sytuację, w której ktoś, kto zapracowuje się i nie ma czasu dla siebie, mówi, ale ja to lubię. Zauważcie, że takie stwierdzenie, ale ja lubię to, co robię, ale ja to lubię, wytrąca wszystkie argumenty z rąk mówiącego. No bo trudno polemizować z czymś, co ktoś lubi. Jeżeli lubi, to znaczy, że mu to służy. To stwierdzenie może brzmieć w różny sposób. To może być, ale ja uważam, że tak jest dla mnie dobrze, ale ja uważam, że tak jest dobrze dla mojej rodziny, ale ja uważam, że tak powinnam, powinienem. Najmocniejsze jednak jest, ale ja lubię to, co robię. Teraz może szerszy kontekst. O co chodzi? Chodzi o to, gdy człowiek pracuje ponad miarę, gdy ma dużo nadgodzin, gdy ciągle uważa, że jeszcze trzeba zrobić więcej, gdy nie ma czasu na odpoczynek, gdy nie ma czasu dla swojej rodziny albo ten jeden i drugi czas jest bardzo ograniczony, gdy ciągle gdzieś wyjeżdża w delegację, gdy ciągle coś, co jest w pracy, jest ważniejsze niż to, co jest w życiu prywatnym. Ale to nie musi być tylko związane z pracą. To mogą być sytuacje, które są ludzie, którzy uważają, że muszą bardzo dużo trenować. I nie mówię tutaj o, o zawodowych sportowcach. Mówię o ludziach, którzy zmuszają siebie i swoje ciało do tego, aby wręcz żyło na granicy. To mogą być sytuacje, w których ludzie ograniczają sobie wielu rzeczy, ograniczają sobie bardzo mocno dietę, nie pozwalając sobie na nawet najmniejsze odstępstwo od tej diety.
Czyli to są takie sytuacje, w których człowiek stawia coś, pracę, treningi, dietę czy cokolwiek innego, ponad sobą i w każdej z takich czy innych sytuacji stwierdzenie, ale ja lubię to, co robię, sprawia, że właściwie nie ma żadnych argumentów do dyskusji. Mimo tego, że ich bliscy widzą, że ludzie się zapracowują, że są przemęczeni, że nie robią czegoś, co służy im samym. Tymczasem, co słyszy coach, jeżeli w takim kontekście klient mówi, ale ja lubię to, co robię? Coach słyszy, lubię zapracowywać się, lubię być przemęczony czy przemęczona. Lubię nie mieć czasu dla siebie. Lubię nie mieć czasu na odpoczynek. Lubię nie mieć czasu na bycie samemu czy samej ze sobą. Lubię wykańczać swoje ciało ciężkimi treningami. Lubię ograniczać sobie wszystko. Lubię trzymać się w klatce własnych przekonań. Lubię robić to sobie samemu, sobie samej. Czy na pewno? Potrzebujesz zdać sobie sprawę z tego, że to nie ty lubisz sobie robić te rzeczy, tylko że to program, według którego działasz, sprawia, że tobie się wydaje, że lubisz robić sobie te rzeczy. I nie chodzi tutaj o żadną teorię spiskową. Chodzi o bardzo, o bardzo prosty mechanizm. My jesteśmy programowani od dzieciństwa, od mniej więcej trzeciego do dwudziestego piątego roku życia. Jesteśmy programowani w naszych rodzinach, w naszych szkołach, programowani do myślenia w odpowiedni sposób, do wybierania konkretnych rzeczy. Jest programowany, mówiąc innymi słowy, nasz mindset, czyli nasze wartości, nasze przekonania, nawet nasze emocje. W jaki sposób programowany? Zauważcie, dziecko uczy się przez naśladowanie, więc my naśladujemy emocje, reakcje, działania i wybory innych ludzi. Najpierw tych bliższych, tych najbliższych, a później tych, którzy są w naszych grupach rówieśniczych, w społeczeństwie i tak dalej. Naśladujemy, ponieważ to jest nasz przykład do naśladowania. Naśladując, powtarzamy mindset, programujemy ten mindset, powtarzamy te przekonania, powtarzamy wartości, powtarzamy reakcje, powtarzamy emocje. W konkretnych sytuacjach reagujemy w taki sposób, w jakich zostaliśmy nauczeni, aby reagować. I wydaje nam się, że jesteśmy wolnymi ludźmi, którzy sami podejmują decyzje. Niestety nie. To program podejmuje za nas decyzje, bo my działamy, myślimy i wybieramy zgodnie z tym programem.
To dlatego ludzie często mówią, powtarzam te same błędy, wpadam w takie same relacje, w takie same związki. Pewne sytuacje powtarzają się w moim życiu. Dlaczego? Bo one są zgodne z programem, który masz w sobie. Będą się powtarzać, dopóki masz ten program. Może słowo program brzmi dosyć abstrakcyjnie, ale słuchajcie, chodzi tu po prostu o zestaw algorytmów, nawyków, według których działasz, schematów, według których postępujesz, wzorów, według których myślisz. I to wszystko tworzy twoją osobowość. Niektórzy mówią, bo taki mam charakter. Niekoniecznie. Może to po prostu twój program. To przez ten program tak trudno jest wprowadzić zmiany, ponieważ algorytm prowadzi nas przez całą ścieżkę i wyrwać się z tej ścieżki, zmienić ten algorytm jest bardzo trudno. Szczególnie w sytuacji, gdy człowiek jest przemęczony i nie ma dostępu do swoich zasobów. Skoro wiecie już dlaczego, to warto teraz poszukać odpowiedzi na pytanie i co z tym zrobić. Kluczowa jest świadomość. Dlaczego? Ponieważ algorytm, ponieważ program działa wtedy, kiedy ty nie jesteś tego świadoma, nie jesteś tego świadomy. To jest program w podświadomości. Jeżeli zaczniesz go wyławiać i on będzie pojawiał się w świadomości, będzie zupełnie, zupełnie łatwiej z nim pracować. Aby być człowiekiem wolnym, aby móc dokonywać wolnych wyborów, aby móc być autentycznym, człowiek bardzo potrzebuje wyjść z programu. Autentyczność pod dyktando programu nie jest autentycznością. I dlatego czasem słyszę, ale ja już nawet nie wiem, jaka jestem naprawdę, ale ja już nawet nie wiem, jaki jestem naprawdę. Zgadza się. Program przejął kontrolę. Ale w każdym, absolutnie w każdym momencie swojego życia jesteś w stanie to ty przejąć kontrolę. Stare nawyki nie otwierają nowych drzwi. Jeśli chcesz zmienić coś w swoim życiu, potrzebujesz zmienić program. I teraz ważne pytanie. Czy zawsze tak jest, że człowiek mówiąc, ale ja lubię to, co robię, działa zgodnie z programem? Warto to sprawdzić. Wymyśliłam test, który działa na moich klientów, zakładam więc, że zadziała również i na ciebie. Jest on bardzo prosty. Zadaj sobie pytanie, czy gdyby najbliższa, najbardziej ukochana tobie osoba, dziecko, partner, partnerka, robiła takie rzeczy, jakie ty robisz sobie, to czy uważałabyś, czy uważałbyś, że to jej służy? Czy chciałbyś, czy chciałabyś, aby najbardziej ukochana dla ciebie osoba pracowała w ten sposób i traktowała siebie w ten sposób?
Odpowiedz sobie na te dwa pytania. Jeżeli twoja odpowiedź brzmi nie, to dlaczego robisz to sobie? Zdecyduj, aby przestać i zacząć traktować siebie tak, jak najbardziej ukochaną osobę w swoim życiu. Traktować siebie lepiej niż traktujesz teraz. No i dochodzimy do pytania, jak to zrobić? Kluczowe w wyjściu z programu jest uświadomienie sobie, że człowiek działa pod wpływem programu. Więc pierwszy krok już zrobiłaś, zrobiłeś. Kolejne kroki mogą być bardzo różne. To może być poznawanie swoich wartości. To może być poznawanie i praca ze swoimi przekonaniami. To może być praca z emocjami. Wszystko zależy od tego, jakie masz potrzeby. Ale najważniejsze jest, aby pogłębiać, poszerzać świadomość o sobie samym, o sobie samej, bo tylko mając swój autentyczny, prawdziwy obraz, jesteś w stanie być autentycznym człowiekiem, autentycznym sobą, być sobą. Warto zacząć od obserwacji siebie, od tego, aby zobaczyć, w których sytuacjach wybierasz coś, co tobie nie służy. Zastanów się, po co wybierasz to, co ci nie służy. Zadaj sobie pytanie, co zyskujesz przez to, że wybierasz coś, co ci nie służy. Przyglądnij się swoim przekonaniom. To tam jest najwięcej algorytmów z twojego programu. Przekonania mówią ci, że coś jest konieczne, że coś musisz zrobić. Spróbuj rozpoznać jak najwięcej takich przekonań, wypisać je, popracować z nimi. Jeżeli nie wiesz, jak pracować z przekonaniami, wróć do odcinka o przekonaniach. Przypatrz się swoim emocjom. Odpowiedz sobie na pytanie, jaką emocję odczuwasz najczęściej w swoim życiu? O czym ona ci mówi? Ale przede wszystkim odpowiedz sobie na pytanie, jak siebie traktujesz? Kim dla siebie jesteś? Policjantem? Żołnierzem? Nauczycielem? A może którymś z twoich rodziców? Czy to ci służy? Zidentyfikowanie takiej persony pomoże ci ogarnąć program, bo to jest program, w którym traktujesz siebie jak złoczyńcę, jak szeregowego, który musi wykonywać rozkazy, ucznia, który musi słuchać. Pomyśl o tym.
Wyjście z programu jest możliwe, jeżeli tylko zaczniesz zwiększać świadomość o sobie samej, o sobie samym. Jak słyszysz, do tego wszystkiego potrzeba czasu. Czasu na bycie ze sobą samym, ze sobą samą. I to jest kluczowe, bo to leży u fundamentu całego programu. Jeżeli człowiek nie ma czasu dla siebie, jeżeli człowiek nie ma czasu na myślenie, jeżeli człowiek nie ma odwagi, aby zostać sam z własnymi myślami, nie jest w stanie wyjść z programu, poddaje się temu programowi i wpada w błędne koło samoprogramowania. Jestem pod wpływem programu, nie mam czasu, aby przemyśleć, w związku z tym jestem pod wpływem programu, w związku z tym nie mam czasu, aby przemyśleć. Czas spędzony ze sobą jest absolutnie kluczowy, aby odkryć to, kim jesteś, aby zbliżyć się do swojej autentyczności, aby odkrywać, co ci służy, a czego powinieneś, powinnaś się pozbyć. Przysłuchiwanie się własnym myślom sprawi, że odkryjesz, co tobą kieruje. Stawianie się w roli obserwatora własnych myśli, stawianie się w roli obserwatora własnych emocji, a nie tylko przeżywanie tych emocji, sprawi, że człowiek nabiera dystansu i jest w stanie świadomie wybierać myśli i świadomie wybierać emocje. A to znaczy, że zaczyna również żyć świadomie. Złamanie programu, wyjście z programu jest absolutnie konieczne, aby być i żyć jak wolny człowiek. Znajdź czas dla siebie. Znajdź czas na bycie z własnymi myślami. Znajdź czas na zatrzymanie się. Znajdź czas na ciszę. To tam pojawią się odpowiedzi i tam być może pojawią się ważne pytania. Znajdź czas, bo jeśli nie masz czasu dla siebie w swoim życiu, to czy to naprawdę jest twoje życie? Wpadnij następnym razem po kolejną dawkę inspiracji. Do usłyszenia.